Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku gry Don't Starve. A właściwie moda do tej gry jest to mod, który się nazywa The Screecher i jest od niedawna dostępny e, dla pełnej wersji tej gry. <clears throat> I jest to taki mod e, o typie trochę takiego horroru, więc myślę, że będzie wam się to ciekawie oglądać i zaczynamy. O, zaczyna się nieźle. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok. Mam nadzieję, że mi tutaj nic nie będzie wyskakiwać. No, trochę się gra przycięła. Nic nowego u mnie na kompie. Boże. What was that sound? I should go check it. No oczywiście, że to sprawdzimy, a jakże inaczej. Okej. Niech ja tylko tutaj ogarnę, jak to się poruszam. Okej, poruszam się wsadem. Zobaczymy, co jest w pudełku. Okej, mamy latarkę. trzydzieści procent baterii. Nieźle, nieźle. <clears throat> Dobra, mamy baterię. I can't wait here anymore. Może sami sobie to przeczytajcie, bo zaraz ktoś mi będzie mi wjeżdżał na mój akcent. See you soon. Sara. Okej, mamy jedną na dziewięć notatek. Czy ja mogę coś zrobić z tym ogniskiem? Nie, nie mogę. Tutaj coś jest, jeszcze jest fajnego? Raczej nie. Okej, no to chyba idziemy przed siebie. Aha, okej. O, tu jest coś napisane. Momencik. Mm. Why is it so dark? No też mnie to ciekawi niezmiernie. Okej, mamy latareczkę i idziemy przed siebie. <clears throat> Mam wrażenie ciągle, że coś mi tutaj wyskoczy. Nagrywam to też wieczorem i... Okej, mamy jakiś znak. Dobra. Jezu, masakra, te dźwięki. Kto tu stoi? Boże, ten krzyk tej kobiety był przeraźliwy.
O, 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 o. Really nice. Peaceful. Okej. Czyli mamy niecałą milę. No to musimy się kierować, myślę, tymi znaczkami. Mam nadzieję, że tutaj nic nie będzie takiego. Jezu. Nie wiem dlaczego, ale nie mogę iść tutaj bokiem, widzicie? Jak się odwracam, to się zatrzymuję i nie mogę iść na boki. Mogę iść tylko do przodu i do tyłu. Nieźle. O, coś tutaj mamy ciekawego. Buty. O, fajnie. Mapa. Dobrze, dalej już tutaj nic nie mam. Spójrzmy sobie może na mapę. Okej, stamtąd wyszliśmy, więc powinniśmy się kierować tam na górę. Okej. Żeby mi tylko latarka nie zgasła, bo może być nieciekawie. Mm, kurczę, trzeba się cały czas tutaj rozglądać, czy tutaj... O, tam coś jest. Czy... Jezu. Te dźwięki mnie naprawdę przerażają. O, wspaniale. Zaczyna mi się psuć latarka. Mam jakiś plecak. O, nie mogę go dotknąć? Szkoda. Musimy się jakoś streszczać z tymi, tymi. Boże, czy ja się nie cofnęłam czasem? Boję się, że się cofnęłam. Jak się cofnęłam, to jestem bogiem wszystkiego po prostu. No pewnie, że się cofnęłam. Jezu, co za fail. Już na początku odcinka. No to teraz już myślę, że mogę powoli się żegnać z moim żywotem, ale nie poddajemy się. Idziemy do przodu. Fuck you, don't starve. Tak, żeby jeszcze zabłysnąć znajomością języka obcego, Don't Starve to y, taka survivalowa gra. To jest właśnie mod do niej, który z grafiki jest bardzo podobny, ale już z fabuły mm, zupełnie inny. I w sumie dobrze, bo y, Don't Starve jest grą, która y, nie ma multiplayera. No, trochę nudno się z nim, w nią gra. I po paru, paru godzinach gry po prostu się nudzi. Ale Ale nie jest źle. Dobra, tutaj mamy jakiś kolejny znaczek. Szybko znaleźć baterię, bo zaraz mi się... Boże, co kto tu stoi? Jezu, nie chcę już w to grać, naprawdę. Rozpalimy ognisko, wait, dobra. Zgaśmy latarkę. Nie, ja nie podejdę do tego człowieka. A, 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 a. Boy is trying to fix the generator. Okej, to niech on tam rozwiązuje, ja tutaj może zostanę. Schowam. Dlaczego nie mogę wejść do tego namiotu? Dlaczego tego nie mogę otworzyć? Że ten człowiek... Okej, mam baterię. Podejść czy nie podejść? Nie, nie chcę tego widzieć! Jezu. <laughs> Nie. Ja nie chcę już grać w tę grę. <laughs> To jest... Nie ma tutaj jakichś save'ów? Wait. Yy, czy ja mogę coś zasejwować? Oczywiście, że nie mogę, bo to jest przecież Don't Starve. Tutaj nie ma takich rzeczy. Samo się też nie save'uje, widzę. Pewnie mm, trzeba będzie znaleźć jakiś save, ale nie wiem, czy wytrzymam, naprawdę. Mm. Nic tutaj nie ma. Spójrzmy na mapę. Okej. Dobra, tam byłam. Czyli, żeby się nie cofnąć, to idę tam. A właściwie to tam. Boże. Znajomość y, mapy szóstka plus. Oj, coś się ścięło. O, mamy znaczek kolejny, więc wiemy, że <laughs> idziemy teraz już poprawną stroną. Tak, po prostu nie komentujcie tego pierwszego faila. Zawsze musi być ten pierwszy raz, prawda? Eee, mamy jakąś wodę i kurteczkę. Jezu! Nie chciałam tego <laughs> zrobić, przysięgam. Dobra. Coś, odkręciliśmy wodę. He still hasn't come back. No, to masz pecha, dziewczyno. A może to chłopak? Nie wiemy w sumie tego. Chociaż może gdzieś tam było podpisane. Było, była mowa na początku o jakiejś Sarze, ale nie wiem, kim ona jest dla niego i kim w ogóle jest ten człowiek. Czy to jest może ten tajemniczy ktoś, kto poszedł, poszedł szukać tej pary. Możliwe całkiem nawet. Mm.
Staniemy tutaj, rozglądniemy się. Mam nadzieję, że tutaj nie jest jakieś, że jak się obejrzę za siebie... Coś tam było? Jezu, nie! Tu jest krew. Mm. Jezu, to jest okropne, to mi zaraz coś wyskoczy, jestem tego pewna. Boże. It hunts those who stare. Nie chcę tego. Okej, dobra, skumałam. Nie! A! Jezu! Co się stało? Dlaczego mi zgasła latarka? Może ta gra jest chora. Kto to wymyśla te gry? Jezu. Gdzie, gdzie jest ta kobieta? Co tu była? Mam baterię, okej. A, no to fajnie ma. Pani? Co, nie mogę tutaj nic zrobić? Jezu. Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Co ja mam tutaj zrobić? Mnie chce zostawić? Będzie teraz włączał latarkę, no to super. Mogę się pożegnać dzisiaj ze snem. No nie, no kurde, no zostaw mnie, człowieku. Porwało cię. No naprawdę, te, takie gry są chore. Może pójdziemy tutaj na skróty, co? Bo tam mogą być jakieś przydatne rzeczy, tam już widzę jakiś namiot. Lepiej się trzymać, może lepiej, lepiej, lepiej może się trzymać lepiej ścieżki. Możecie to wziąć cudzysłów. W cudzysłowie, przepraszam. Dobra, ktoś tutaj biega znowu. Tragedia. O Boże. Don't look at it. Nie, ja nie chcę. Na co mam nie patrzeć? Dajcie mi baterię. Nothing, nothing, nothing. Tu już byłam. Jezu, Jezu, Jezu. To jest straszne, naprawdę. To jest gorsze niż Slender. Ale zrobiłam takie ładne kółeczko, jak z cyrkla. Okej, idziemy teraz tam. Ja nie wiem, czy jak ten, ten typ się pojawia, to ja mam gasić latarkę, czy odwracać wzrok, czy w ogóle, nie wiem, wyłączyć grę może najlepiej.
No nie, no co tu się stało? Czy oni są jacyś normalni? Pewnie jak wejdę na tą krew, to coś się zaraz... Nie, nie. Jezu. O, chyba znalazłam tego pana, co poszedł szukać tych ludzi. Oh no. Hmm. Ładniutki rysuneczek. Mamy siedem na dziewięć kartek. Funny pack. Mm, no. I co teraz? Dobra, idziemy tam. No nie, teraz zboczyliśmy ze ścieżki. No Jezu. Co ten człowiek? Wiecie, czego się najbardziej boję? Że zaraz mi latarka padnie i potrzebuję szybko baterii. Ale obawiam się, że mogę, że nie dojdę. Dajcie mi baterię. Słyszycie, jak coś biega? U mnie na słuchawkach to po prostu masakra. No gdzie jesteś, ziomuś? Pokaż się. Radio? Mamy włączyć radio? Maybe we can reach somebody. Start the generation. Gener- generator. Gdzie jest ten generator? Tam jest. Jezu. Ja go słyszę, on tutaj gdzieś jest za mną. Tu jest ten generator chyba, nie? Okej. Boże. Co tu się dzieje?
I co teraz? The screecher. Don't starve. O. Aha, dobra. Wiecie co, jak włączałam tę grę, to miałam taki obraz, że to będzie coś w stylu taki dłuższy trochę epizod. A tutaj wychodzi na to, że to jest właśnie taka gra typu Slender, że po prostu żeby zebrać karteczki i uciec. Ale no, <laughs> nie powiem, fajne, fajne. Można odreagować, można trochę, no nie wiem, się nastraszyć, można sobie załatwić yy, wolną noc od snu. No i chyba <laughs> to na tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka i zapraszam Was do kolejnych serii, o ile takie będą. Cześć!